Witajcie! Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o kolejnej dziewczynie, która dołączyła do mojej ulubionej rodzinki od Elie Saab. Jest nią seria Girl of Now. Mam już oryginał. Później pojawiła się wersja Shine, którą również posiadam. Później mieliśmy Girl of Now Forever. Recenzja, właściwie krótka informacja na ich temat jest także na moim kanale. No i w końcu, w końcu, w końcu pojawiła się Girl of Now Lovley. Dlaczego tak długo? Dlaczego tak długo? Dlatego, ponieważ w Polsce nie można było ich kupić. Pojawiły się stosunkowo niedawno, nie było nigdzie próbek i powiem Wam, że to był autentycznie, totalnie zakup w ciemno. Ci z Was, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że nawet pojawiła się taka króciutka informacja na temat bardzo, bardzo ciekawej oferty, która się pojawiła w pewnej perfumerii internetowej i tam właśnie je upolowałam. Przebierałam nóżkami, rączkami, wszystkim czym się dało w oczekiwaniu na ten zapach i powiem Wam, że byłam bardzo zdziwiona, bardzo zaskoczona i bardzo długo zwlekałam z nagraniem dla Was tych moich przemyśleń dotyczących Girl of Now Lovley. Dlaczego? Dlatego, że jest to zapach bardzo inny od tego, czego się spodziewałam. Wiecie, kiedy się pojawiają jakieś nowości, zawsze mamy jakieś oczekiwania, jakieś przemyślenia, jakieś bo chcę, bo mi się wydaje, że tak będzie. W tym wypadku również tak było. Wymyśliłam sobie pewną historię, która totalnie, absolutnie nie pasowała do tego, co znajduje się w środku. Ale zanim opowiem Wam o samym zapachu, kilka słówek na temat opakowania. Dzisiaj tak trochę specjalnie teraz, znaczy specjalnie, tak właśnie widzę, że chyba specjalnie się dobrałam kolorystycznie <laughs> do tego, co się dzieje na opakowaniu. Te opakowania zawsze mi się podobały. Uważam, że są urocze. Niewiele różni się od tych, które były wcześniej. Zobaczcie, na przykład tutaj. No tutaj mamy złoto. No i to jest chyba najbardziej, najmniej kwiatowe. No co, pokażę Wam, jak wygląda w środku. Dlaczego by nie? Tradycyjnie mamy tutaj takie tłoczenia, nie wiem, czy będziecie widzieć. Światło jest trochę, trochę kiepskawe dzisiaj. Kwiatek.
No i sam flakonik. Ja mam, słuchajcie, 30, bo jednak mimo wszystko nie byłam do końca przekonana, co to może być. Ale i tak jestem, słuchajcie, zadowolona z tej pięknej 30. Zobaczcie, jak ślicznie się prezentuje. Tutaj mamy kwiatki w kolorze takiej mięty, która troszkę nawiązuje do tego, co tutaj jest w środku. Płyn jest jasny, dokładnie taki, jak widzicie, jak widać go w kamerce. A sam zapach jaki jest? Sam zapach jest mega zaskakujący. Zaskakujący dlatego, ponieważ w swoim założeniu ma to być zapach świeży z DNA Girl of Now. I powiem Wam, że po tych pierwszych testach zastanawiałam się, czy istnieje taka kategoria zapachowa jak szyprowy gourmand, <laughs> bo właśnie tak odbieram ten zapach. Trochę szypru, trochę gourmand. Dlaczego? Dlatego, że nutki są dosyć intrygujące. Przeczytam Wam je teraz. Galbanum, gruszka, mięta, mandarynka, rozmaryn, kwiat czarnej porzeczki, migdał, plumeria, kwiat pomarańczy, anyż, róża, fasola tonka, bursztyn, paczula i ambroksan. Mam nadzieję, że niczego nie przekręciłam, bo coś mi tutaj nie pasowało, ale chyba nie. W każdym razie pokażę Wam również atomizer. Nałożymy je na nadgarstek. I co ja tutaj czuję? Ja tutaj, słuchajcie, za każdym razem, kiedy je na siebie nakładam, mam inne wrażenia. Pierwszy raz opowiem Wam o tym moim <laughs> pierwszym razie z Girl of Now Lovley. Nałożyłam i widziałam gdzieś dwie recenzje, bo na polskim YouTubie chyba jeszcze o nich nikt nie mówił. W każdym razie widziałam dwie recenzje, gdzie dziewczyny zwracały uwagę na to, że jest tutaj mięta i jest to mięta dosyć świeża. Ja spodziewałam się takiej mięty, wiecie, troszeczkę jaka występuje w takich cieniutkich czekoladkach. Czekoladki z nadzieniem miętowym. Na pewno wiecie, o czym mówię, ale tutaj tego absolutnie nie było. No i teraz właśnie się zaczyna prawdziwy cyrk. Pierwsza chwila, kiedy je nakładam, one sprawiają mi przykrość. Aż tak, aż tak. Są dla mnie troszeczkę ostre i <laughs> to był szok. To był dla mnie prawdziwy szok, ale już po chwili tak jakby ten zapach się ze mną oswaja, z moją skórą i Powoli zaczynam odczytywać nuty, które Wam tutaj przed chwilą podałam. Tak, wiem, mam hopla na punkcie poszukiwania nutek w zapachach, ale słuchajcie, rajcuje mnie to niesamowicie, to poszukiwanie, odnajdywanie. I tym razem jest dokładnie tak samo. Dzięki temu, że wiem, co tutaj jest, rozumiem lepiej, co się dzieje u mnie na skórze, ponieważ bardzo mocno wybija galbanum i rozmaryn, przynajmniej u mnie. Ta mięta pojawi się dopiero za jakiś czas i nie będzie ona ani słodka, ani pieprzowa, ani miętowa, w sensie guma balonowa, czy też, nie wiem, pasta do zębów. Jest to mięta dla mnie dosyć dziwna i bardzo nieoczywista. Dla mnie stanowi jakby tło. Ja tutaj się spodziewałam, że ten zapach będzie właśnie taki świeży, orzeźwiający, tak naprawdę, z tym słodkim podbiciem. A on, owszem, jest słodki, ale słodki robi się dopiero po jakimś czasie. A teraz przez kilka pierwszych minut właśnie skrzypce będzie grało galbanum, rozmaryn i co my tutaj jeszcze mamy z tych takich spraw przyprawowych? Nie wiem. Kwiat czarnej porzeczki. To nie jest żadna przyprawa, wiem, powiecie, nie jest żadną przyprawą, ale mam porzeczkę na balkonie, <laughs> kupiłam w tym roku i tak jakoś mi się skojarzyło. Właśnie z takimi troszeczkę ostrzejszymi nutkami. Jest tutaj także gruszka i mandarynka. I one nie są podane w oczywisty sposób, one dopiero później jakby pokazują się tak bardzo delikatnie. Pamiętajcie, że ja testuję u mnie na mojej skórze i Wasz odbiór może być totalnie inny. Wiem, że niektóre z Was zakupiły Lovley po tej mojej informacji, że są w bardzo dobrej cenie, notabene jeszcze są w dobrej cenie. Co prawda jest ona troszeczkę wyższa niż wtedy, kiedy Wam podawałam, ale nadal 30 możecie kupić za naprawdę dobre pieniążki. W każdym razie, wracając do samego zapachu. Powiem Wam, że u mnie na skórze on mi się średnio podoba, średnio się trzyma, średnio projektuje i to na pewno nie jest zapach, który chciałabym go nosić na skórze. Natomiast cała magia zaczęła się, kiedy nałożyłam je na ubrania. Tutaj, słuchajcie, na piżamę, czy tam na bluzkę.
Zakochałam się po prostu, słuchajcie. Wiem, często to powtarzam, ale wierzcie mi, że nasze początki były dosyć zaskakujące, tak to delikatnie powiem, ale na ubraniach one pokazały całe swoje piękno. Dalej było tak troszeczkę aromatycznie, jak w otwarciu, ale było to przesączone większą ilością słodyczy i ta słodycz, piękna słodycz, utrzymuje się później do końca. I jak długo trwa ten zapach? Na ubraniach, słuchajcie, ciężko mi powiedzieć, bo ja co chwilę je dopsikiwałam w sensie takim, że 24 godziny. No tak, 24 godziny, tak mogę powiedzieć. Trwały. Potem nakładałam je znowu na ubraniach. Więc do momentu wybrania, że tak powiem, bluzki, ta woda perfumowana siedzi, po prostu siedzi i pięknie pachnie i cały czas projektuje. Na skórze one już się tak ładnie nie chcą trzymać, dlatego nie będę ich nosiła. Poza tym moja skóra z nimi działa w dosyć dziwny sposób, bo naprawdę one są na początku ostre i nie podoba mi się ta ostrość. Potem to łagodnieje, robi się słodsze, już jest zdecydowanie bardziej miło i przyjemnie, ale ja Lovley wolę jednak mimo wszystko na ubranku chciałam <laughs> powiedzieć, na ubraniach. Tam one siedzą najlepiej, najpiękniej, najbardziej mi się podobają. Przypuszczam, że będę do nich dosyć często wracać, zresztą nie mogę się od nich uwolnić, zobaczcie, już jest dosyć spore zużycie. Często po nie sięgam i za każdym razem, kiedy po nie sięgam, podobają mi się coraz bardziej. Gdybym dzisiaj miała Wam powiedzieć, który z wielkiej czwórki jest moim ulubieńcem, miałabym z tym delikatne problemy. Gdybyście mnie zapytali o to pierwszego dnia, kiedy je dostałam, przypuszczam, że byłby to najmniej ulubiony zapach. Jednak, tak jak Wam mówię teraz, z każdą chwilą lubimy się coraz bardziej. I jestem przekonana, że ciepło tej wodzie perfumowanej służy. Bo kiedy przyszły do mnie, nie było zbyt ciepło, może to było jakieś 14-15 stopni, dzisiaj mamy 23 i zdecydowanie lepiej i przyjemniej mi się je nosi. Dlatego sprawdźcie, ci, którzy macie, albo napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jak Wy je odbieracie, czy też jest na Was takie ostre otwarcie, a potem się robi miło, czy od razu jest miło i przyjemnie, czy odrzuciliście ten zapach, bo na pewno różni się on od tych swoich sióstr.
Gdzieś tam czytałam, że DNA tego oryginalnego Girl of Now jest tutaj dosyć silne. Powiem Wam, no nie wiem. Tamte są jednak mimo wszystko słodsze. Je odbierałam jako najmniej słodkie ze wszystkich i chyba najmniej projektujące i najmniej trwałe na skórze. Na ubraniach tego problemu nie ma, ale na skórze one u mnie 4 godziny. Jak będę wspaniałomyślna, to może 5. I się robią cichutkie. Ale na ubraniach jest naprawdę dobrze. Nie chcę się powtarzać, bo już słyszę po sobie, że tutaj troszeczkę za bardzo krążę w ciągu około tych samych, że tak powiem, tematów przemyśleń. Tak jak Wam powiedziałam, będę do nich wracała i będę chciała zrobić taki malutki ranking moich ulubieńców, no bo wyciągam je z tego opakowania. <laughs> W zeszłym roku bardzo, bardzo lubiłam te. Zresztą zobaczcie. <laughs> Prawie nie ma. Girl of Now Forever. Przepiękna malina. Bardzo się lubiłyśmy. A zimą i jesienią bardzo, bardzo lubiłam używać Girl of Now Shine. I tutaj również zużycie jest całkiem spore. I taki mały komunikacik, ci z Was, którzy jeszcze może nie słyszeli, one już nie będą produkowane, więc jeżeli ktoś lubi wersję Shine, zakupcie sobie zapasowy flakon. No i oczywiście za dużo tych kartonów koło mnie. Wersja pierwotna to był jeden z pierwszych wód perfumowanych, które sobie kupiłam. Girl of Now. Zobaczcie. To jest 90 bodajże i już też jest ich naprawdę niewiele. Zapach. Gdzie on tutaj ma ten atomizerek? Psiknę je sobie, bo ich dawno nie używałam. Który uwielbiam. Jeden z najpiękniejszych, najbardziej słodkich, najbardziej kobiecych, kuszących, seksownych, jakie mam. Uwielbiam, uwielbiam. No i mamy tego małego świeżaczka. Teraz zaczyna się robić już przyjemnie, już miło, już nic mnie tutaj nie denerwuje i już zaczynam się nimi cieszyć. Ale początek, nie, początek to nie jest to, co lubię najbardziej.
Czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie w tym temacie. Napiszcie mi koniecznie, podzielcie się ze mną, co Wy na ich temat myślicie, jakie były Wasze oczekiwania, czy zostały spełnione, czy też nie. Będzie mi bardzo miło poczytać. Wiem, że zauważyliście, że na kanale pojawiło się ponad 2000 subskrypcji. Dziękuję Wam za to bardzo, bardzo serdecznie. Powiem Wam, że nie spodziewałam się, kiedy zakładałam ten kanał, że to się tak potoczy. To miała być odskocznia dla mnie, totalna zabawa, coś, co robię tylko i wyłącznie dla siebie, a zmieniło się to diametralnie, ponieważ jest Was coraz więcej. Oglądacie mnie, komentujecie, nawiązały się przyjaźnie, za co jestem Wam bardzo, bardzo serdecznie wdzięczna. Czytam wszystkie komentarze, te, które nie przeoczę, bo czasami zdarza się tak, że gdy jestem w pracy, YouTube mi ich nie pokazuje i dopiero kiedyś tam, wiecie, kiedy oglądam te swoje filmy, bo lubię do nich wracać, patrzeć na siebie, <laughs> na te swoje wpadki, na to, co mówiłam, jakich słów używałam, jakie miałam porównania, bo powiem Wam, pewnie też zauważyliście to, że początki były dosyć trudne, ale jak to mówią, że kiedy człowiek nabiera troszeczkę doświadczenia, oswaja się z niektórymi rzeczami, jest mu łatwiej, jest po prostu przyjemniej, <laughs> tak to powiem. I zgodnie z moją obietnicą obiecałam Was nagrodzić. <laughs> Dziwnie to może brzmi, ale chciałam się podzielić swoim szczęściem z Wami, bo gdyby nie Wy, nie mielibyśmy o czym tutaj mówić, bo przecież to Wy mnie oglądacie, a nie ja Was. Dlatego, kochani, jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za te ponad 2000 subskrypcji. Mam nadzieję, że kanał dalej się będzie rozwijał, że dalej będziecie mnie chętnie oglądali, komentowali i dalej będziecie mieli ochotę się ze mną przyjaźnić. W związku z tym, żeby tutaj już długo nie przedłużać, bo zaraz mi się tutaj, słuchajcie, łezka gdzieś uaktywni, ale tak naprawdę to <laughs> jestem w szczycie, <laughs> chyba największym szczycie alergicznym, bo zaczyna kwitnąć akacja i ja po prostu bardzo, słuchajcie, się długo zastanawiałam, czy ten filmik dzisiaj zrobić, ponieważ oczy mam spuchnięte, wy teraz może tego nie widzicie, ale tutaj było tyle zabiegów, żeby się doprowadzić do ładu. I znowu zaczynają mnie piec, więc <laughs> zanim tutaj zacznę płakać na wizji albo się zasmarkam. Kochani, Przygotowałam dla Was trzy propozycje. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach jedną rzecz. Oczywiście te osoby, które miałyby ochotę je otrzymać. Pomóżcie mi po raz kolejny, ponieważ zastanawiam się od jakiegoś czasu nad tym, w jaki sposób sobie pomóc, bo Wy jesteście niesamowici, jesteście wspaniali, często dzielicie się swoimi próbkami, robicie mi odlewki, niektórzy z Was nawet wysyłają mi flakony, ale większość z tych rzeczy, które ja tutaj prezentuję, są jakby... Ja nie umiem mówić o takich rzeczach. W każdym razie kupuję je sama. I tak się zastanawiałam, czy nie wprowadzić opcji u siebie na kanale albo reklamy, albo tej opcji wesprzyj. Nie ukrywam, że reklamy u innych trochę mnie drażnią. Z kolei jeżeli chodzi o tą drugą opcję, czuję się trochę nieswojo, bo ja nigdy nie miałam takiej, jak to widzicie, <laughs> to głupio mi mówić o tym. W każdym razie wiecie, o co chodzi. Boże, bo się tutaj zakręcę i w ogóle zacznę, wykasuję to totalnie. Napiszcie mi w komentarzach, co Wy na ten temat myślicie i która z tych wersji podobałaby Wam się bardziej, byłaby dla Was bardziej akceptowalna. Dobra, przeszłam przez to, bo słuchajcie, zastanawiałam się, jak mam to powiedzieć. No widzicie, w każdym razie przechodzę do meritum. Ci z Was, którzy chcieliby otrzymać ode mnie jedno z moich odkryć zeszłorocznych, które uwielbiam, naprawdę uwielbiam do tej pory, zapach pięknie pieprzny, pięknie przyprawowy, taki piżmowy. Jest to Sauville Pour Femme od Armaf. Uwielbiam. Na jego temat jest nagrany filmik. Jeżeli macie ochotę, zejdźcie w opis i sobie zobaczcie go. Jeżeli jest wśród Was ktoś, kto jeszcze nie ma pojęcia, co to jest za cudeńko. Poza tym przygotowałam dla Was zapach od, i nie wiem jak to się czyta, ale chyba dobrze, nie przekręcę, Einar Caramia. Jest to dla mnie przepiękne połączenie Bottegi Venety i Narciso Rodriguez Fleur Musc. Na ich temat jeszcze nie ma u mnie informacji, w sensie tych moich krótkich przemyśleń, ale to się pojawi z całą pewnością. Nie spodziewałam się, że te 2000 tak szybko dobije. I stąd ta zwłoka. W każdym razie mogę Wam już teraz sprzedać info, że ja je właśnie w ten sposób odbieram. Połączenie Bottegi Venety i Narciso Rodriguez Fleur Musc. No i Jest jeszcze trzecia wersja, która może przypadnie Wam do gustu. O nich opowiadałam. Pochodzą one akurat z paczuchy od Sekretu Piękna, ale że mogę się dzielić, więc się dzielę. Myślę, że to będzie propozycja ciekawa, interesująca dla młodszych moich widzów, ponieważ jest tutaj słodycz i mogą Wam przypaść do gustu. Dlatego, jeżeli macie ochotę na nie, może się umówimy, żebyście nie musieli pisać tych nazw. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Zestaw pierwszy, drugi i trzeci. Na który macie ochotę? Napiszcie mi w komentarzach i proszę również skomentujcie, jak widzicie tą drogę, w którą chcę pójść odnośnie reklam lub wsparcia. Dobrze. <laughs> Przeszło, <laughs> przeszło, przeszło. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie za to, że tutaj jesteście ze mną i że mogę opowiadać Wam o tych swoich przemyśleniach na temat na przykład Girl of Now Lovley. Pozdrawiam, do następnego razu. A, widzicie, no. Kiedy chcę zrobić losowanko? Umówmy się może na czwartek do godziny 19. Proszę, wyślijcie mi te informacje, a ja postaram się jak najszybciej nagrać filmik. Nie obiecuję, czy to będzie piątek, ale do czwartku czekam na wiadomości od Was. Do następnego razu. Pa! Idę, bo już naprawdę nie mogę. Hej!